dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Stanisław Janecki, witam teraz w Polskim Radiu pana profesora Bogusława Liberadzkiego, eurodeputowanego Lewicy. Dzień dobry, panie profesorze, panie pośle.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam naszych słuchaczy. Cieszę się, że jesteśmy znów razem.
Panie profesorze, jest wojna, są sankcje, a wczoraj rubel był najmocniejszy od czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Co sprawia, że po tym wahnięciu, szczególnie na początku marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, rubel znowu się umocnił? Czy to przełączenie się rachunków za gaz na przykład na ruble, czy interwencje rosyjskie? Innymi słowy, moje pytanie dotyczy tego, czy sankcje są skuteczne, gdyby patrzeć na kurs rubla.
Czy gdyby patrzeć na kurs rubla, to moglibyśmy stawiać takie pytanie, jakie pan postawił w sposób bardzo zasadny, z głęboką troską o skuteczność sankcji. Myślę, że kurs rubla to jest, tak jak zresztą pan powiedział, czynnik dwóch, czy wynik dwóch elementów. Pierwsze, w jakimś stopniu tego przejścia na rozliczenie za transakcje w rublach, bo to oczywiście umacnia rubla. Ale drugi, myślę, dużo bardziej ważny aspekt, to jest polityka wewnętrzna, monetarna, jaką Rosja prowadzi, nie licząc się z jej poprawnością ekonomiczną czy poprawnością finansową. Po prostu jest to cel polityczny. Demonstracyjnie pokazywać, że rubel się umacnia. Czy to doprowadzi oczywiście do y, efektów pożądanych poza propagandowymi, to jest zupełnie osobna sprawa, bo obaj dobrze wiemy, panie redaktorze, i nasi słuchacze pewnie też, że sztucznie podtrzymywany wysoki kurs własnej waluty dla celów politycznych często kończy się katastrofą i dla waluty, i dla tego, który podtrzymuje. Mamy sytuację oczywiście nadzwyczajną, wojenną i wszystko nastawione jest na propagandę. Jeżeli ja słyszę z ust prezydenta Federacji Rosyjskiej, że bohatersko walczą żołnierze, że mamy osiągnięte cele strategiczne naszej interwencji w Ukrainie, że coraz bardziej zniszczymy faszystów, nacjonalistów i kogoś tam jeszcze, a rzeczywistość jest taka, jaka jest, to znaczy chciałbym tutaj bardzo ostrożnie podchodzić do tego typu ocen, zwłaszcza w kontekście skuteczności sankcji, bo tę skuteczność sankcji bym upatrywał w zupełnie w innym obszarze niż kurs rubla. Tę skuteczność sankcji upatrywałbym w obszarze w ogóle zdolności Rosji do obsługi swojego długu i w tym momencie wiemy, że te zgromadzone zapasy ponad sześciuset miliardów dolarów, które Bank Centralny Rosji miał, są w dwóch trzecich zablokowane poprzez sankcje, możliwość dyspozycji.
Źródła finansowe oceniają, że w pierwszej dekadzie maja może się okazać, że ze względu na sankcje Rosja nie będzie w stanie obsługiwać swojego zadłużenia. No bo po prostu nie ma dostępu do SWIFT-u na przykład.
Tak. Tak, a i druga kwestia, panie profesorze, czy jest w stanie y, na przykład uzupełnić y, zaopatrzenie wojskowe bez importu podzespołów, które są y, zakazane i tu sankcje mogą się okazać naprawdę skuteczne, że Rosja nie będzie w stanie odtworzyć swojego militarnego potencjału.
Zamrożenie bardzo... Zdaje się, że ten proces już się zaczął. Czytam w różnych źródłach, że nie są w stanie produkować pocisków ze względu na to, że część tak zwanej usterzenia pochodzi właśnie z importu. No, mówimy także o zdolności do tworzenia czołgów, czyli całych wielu aspektów przemysłu obronnego. Także z tego punktu widzenia sądzę, że sankcje, one nie działają tak jak na przykład wystrzelenie bomby czy rakiety, która wybuchła i już widzimy skutek natychmiastowy. Te sankcje działają z pewnym opóźnieniem, zwłaszcza że Rosja to nie jest państwo małe o małych zasobach. Jest to państwo wielkie w sensie terytorialnym, o dużym potencjale, dużych zasobach. Jest pewna inercja reakcji. I ta inercja odkłada się w czasie i my mamy za, zaledwie kilkadziesiąt dni od działania tych sankcji, bo sama wojna to jest nieco ponad dwa miesiące. Niestety długie, ciężkie, krwawe dwa miesiące. No a sankcje ostatnie liczą sobie zaledwie kilkanaście dni, więc bo one były stopniowane.
A, a panie profesorze, czy Rosja jest w stanie zrekompensować sobie te sankcje z tego yy, właściwego Zachodu w takich państwach jak Chiny, Indie czy Brazylia, bo są takie yy, działania ze strony Rosji, żeby część tych produktów, których nie mogą dostać, czy technologii yy, otrzymać od Chińczyków, od Indii czy od Brazylijczyków.
Także te sankcje będą boleć.
Czy to jest realne i czy to jest takie zastępstwo, które wystarczy i czy te państwa tak ochoczo pomogą Rosji, bo z tym są też różne problemy.
Z tym problemy są i myślę, że problemy będą coraz większe z punktu widzenia Rosji. Dlaczegoż? Otóż gdybyśmy byli sami, nawet tylko jako Unia Europejska, już nie mówiąc o Polsce samotnej, to moglibyśmy się liczyć, że tego rodzaju gotowość czy do skorzystania z okazji przez producentów różnych rzeczy na świecie będzie wykorzystywana. Ale jesteśmy tutaj w strukturze NATO, zwłaszcza Stany Zjednoczone, i reakcja prezydenta Joe Bidena, sygnał, który wysłał do Chin, ale także do Brazylii. Myślę, że był jednoznaczny, czytelny, nie pozostawiający wątpliwości. I gdyby było to jedno pasmo sukcesów ze strony Rosji, to wtedy ta skłonność do ewentualnego omijania czy wchodzenia na ten rynek w zastępstwie państw, które nałożyły sankcje, byłaby znacznie większa. Ale ponieważ tych sukcesów nie widać, proszę zauważmy, że nawet jak z ostatnich dni w ogóle nie słyszymy lidera Białorusi, prawda? W ogóle tak jakby go nie było.
Tak, tak. No tylko po, pojawił się w tym momencie, kiedy zaczął opowiadać, że kolejki Polaków ustawiają się przy granicy, żeby sól i kaszę kupić na Białorusi, bo tu głód nam grozi w Polsce.
Także
No ale to jest groteska po prostu.
no to wiadomo, że różne rzeczy są śmieszne, to nawet jest śmieszna, bo jest rozpaczliwa. Natomiast może się ujawnić jeszcze przy okazji działania no, opozycji w Białorusi, ponieważ jest propozycja, zdaje się, kolejnych zaostrzenia, kolejnego zaostrzenia kar i rozszerzenia zakresu wyroku śmierci za tak zwany sabotaż czy terroryzm.
Tak. No bo my tego za dużo o tym nie wiemy, ale zdaje się, że dość skutecznie przerywano dostawy albo transporty rosyjskie, żeby uderzyć z terytorium Białorusi na Ukrainę, albo zaopatrzenia dla tych wojsk. I to chyba bardzo zdenerwowało Łukaszenkę, że takie rzeczy są możliwe na jego terytorium.
Tak, i tutaj chyba były dwa powody. Po pierwsze, myślał, że jest carem i panem na terytorium Białorusi. Po drugie, zdaje się, że on chce prowadzić grę taką, że bardzo chce pomóc swojemu wielkiemu bratu, tylko jeszcze chwila, jeszcze tydzień, jeszcze miesiąc. Natomiast w tym momencie no, coś się wymknęło spod jego kontroli. Ale z drugiej strony pamiętajmy, że mnie to trochę przypomina, jako człowiekowi transportu, czasy, które były w, w okresie drugiej wojny światowej na terytorium Polski. Właśnie te wysadzanie pociągów, które miało miejsce na Białorusi, to jest radykalne osłabienie zdolności bojowej Rosji. Dlaczego? Tam jadą paliwa, tam jadą części zamienne, tam jedzie również kuchnia dla żołnierzy. W związku z tym to są trzy takie bardzo, zdawałoby się, przyziemne rzeczy. Nie mówimy o wielkiej technologii, ale po prostu trzeba jeść codziennie czy kilka razy dziennie i trzeba zaopatrywać się w amunicję, więc tego typu rzeczy są bardzo skuteczne i to widoczne natychmiast.
Panie profesorze, czy z punktu widzenia takich sankcji bardzo bolesnych dla Rosji, czy w ogóle rozważa się w instytucjach europejskich, może rozmawiacie o tym w Parlamencie Europejskim, co zrobić z istniejącą instalacją Nord Stream jeden i Nord Stream dwa? Czy w ogóle wchodzi w grę demontaż tych rur po prostu, żeby przyszłych ewentualnie rządzących nie kusiło, nie kusił powrót do, do, do tych inwestycji?
Tak, zdarzają się takie wypowiedzi, że powinniśmy pomyśleć o demontażu skutecznym tych rur raz na zawsze, przy czym odpowiedzi są teraz następujące. No poczekajcie, musimy ten sprzęt dostarczyć, czyli trochę gra na zwłokę. Ale ja sądzę, że tu jest potrzebna cierpliwość, bo pamiętajmy, że kiedy, nie wierzyliśmy w to, że kiedyś może być ten Nord Stream dwa zablokowany i to na zupełnie ostatnim etapie. Także być może właśnie doczekamy się również zezłomowania tego sprzętu, no i lub innego wykorzystania gdzieś w innej części świata do innego celu.
Jak jesteśmy przy rurach, panie profesorze, to pan Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, zapytał rządzących, dlaczego nie przejmą instalacji tej przesyłowej, jaką jest gazociąg jamalski. Czy to jest takie proste, że państwo polskie może przejąć ten gazociąg? No bo spółka zarządzająca tym gazociągiem to była mieszana, także Polska, i czyja to jest de facto własność?
Tak jak rozumiem, to jest przedsiębior- przedsięwzięcie czy przedsiębiorstwo wydzielone. Przecież kiedyś w tej sprawie zwracaliśmy się też do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o oddzielenie operatora infrastruktury od dostawcy produktu, który przez tę infrastrukturę będzie przepływał. To uzyskaliśmy i dzisiaj sądzę, że to jest pytanie, które warto sobie stawiać. Natomiast samo przejęcie, jak długo te rury są po prostu puste, no to nie wiem, czy to ma jakiś większy sens gospodarczy.
Bo pewno jeszcze trzeba by je utrzymać w jakiejś gotowości.
Utrzymać, no i zapewnić bezpieczeństwo tego, bo to pamiętajmy, że to jest element infrastruktury w czasach wojny toczącej się tuż obok, tak, zagrożonej.
Tak zwanej krytycznej, tak.
Także z tego punktu widzenia raczej przywiązywałbym, znaczy miałbym to na uwadze, o czym mówił pan prezes Kosiniak-Kamysz, natomiast przywiązywałbym większą wagę do deklaracji i działań, które dzieją się w Unii Europejskiej, czyli dopełnienie interkonektorów, transeuropejskie sieci energetyczne, założenie kolejnych rewersów w przepływach gazu i wspólnej polityce zakupowej. Dlatego, że my mamy trzy podstawowe kierunki, z których Europa zaopatruje się w gaz. Sam fakt, że te dostawy z Rosji mogą się skończyć, Komisja Europejska brała pod uwagę i z jednej strony nie jest zaskoczona, ale z drugiej strony stanowisko pani przewodniczącej Ursuli von der Leyen było bardzo jasne w jej oświadczeniu wczorajszym. Rosja jest nierzetelnym partnerem. Unia Europejska jako całość musi możliwie szybko uniezależnić się od dostaw ropy, z tego, ropy i gazu z tego kierunku. Nie możemy współpracować z nierzetelnym partnerem, już nie mówiąc o tym, na jaki cel przeznacza pieniądze. Także z tego punktu widzenia dla nas jest kluczowo ważne właśnie uczestniczyć w tym projekcie europejskim. Mamy deklarację ze strony Litwy zupełnie ciepłe, że Litwa jest gotowa nas wesprzeć.
Musimy, musimy kończyć, panie profesorze, czyli znajdźmy rozsądne rozwiązanie. Bardzo dziękuję. Pan profesor Bogusław Liberadzki, eurodeputowany Lewicy, był gościem Polskiego Radia. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo, kłaniam się naszym widzom. Panie redaktorze.